No, siema, siema widzowie, z tej strony jakugoda i witam was w kolejnym już trzecim filmie na moim kanale. Jak mówiłam w drugim, to nawet no lecimy jak burza. Więc no zaczynamy filmik. Piszcie też na przykład w komentarzach, jeśli chcielibyście jakiś filmik, nie wiem, z Bedwarsów, z Javy, jakiegoś serwera czy coś, cokolwiek, nie widzowie? No a my oczywiście lecimy. Jeśli wam się ten filmik spodoba, no to zostawcie lajka, suba. No i mam nadzieję, że wam się będzie podobał ten filmik. A my lecimy, bo no mamy mało czasu. <laughs> Widzowie, ogólnie to chciałabym powiedzieć wam, że jestem dziewczyną. No, tak, tego. Bo w komentarzach niektórzy się mylą, ale to nie uważam tego za nic złego, no bo jednak człowiek ma prawo się pomylić, mordeczki, więc nic złego w tym. Ale jakoś tego nie wywyższam się. Kurczę, no dopiero zaczęłam filmik i już się robi noc. Bez sensu, bez sensu to. Ach. Właśnie, tam na to drzewo. Już się noc zrobiła. Jest! Udało się. Widzowie, to jest sukces, sukces, widzowie. Dobra, hop. O nie, co to za... Ile tu jest biomów, widzowie? W Tatry żeśmy wywalili. No, w Tatry. Dobra, robimy waterskilla? Czekajcie. Na razie się prześpię. Później jakoś tego. No. Trzeba się sobie zaznaczyć jakoś ten punkt. Robimy water skill. Kurde! E, B, E, B, B. O, fuck. Kurczaczki. Dobra. Widzowie, water skill się nie udał. Zapomniałam, że nie można... Nie. Dobra. Dobra. Zapomniałam, że nie można, no, tego. Zapomniałam, że nie można robić water skilla na liściach. I się teraz, kurczę, odrodziłam! No. Na początku. Oj, widzowie, oglądajcie ten krajobraz. Ojej. No, tutaj w pierwszym filmiku był cave'ik. Ogólnie to przepraszam was, że na drugim filmie brzmiałam jak w mikrofalówce. Nie wiem, coś mi się z mikrofonem stało. W ogóle to bez sensu, no.
Siema widzowie, słuchajcie, jestem już. Zajęło mi to już tak 12 minut, coś takiego, albo 10. Kurczę, powiem wam, straszną głupotę zrobiłam, przepraszam was za to. Ale za to znalazłam wioskę. I to tak naprawdę niedaleko mojego zginięcia. Zginięcia, mojej śmierci.
Hello, how are you? I am under the water. Please help me. Here too much raining.
Dobra. Jakby co, to możemy teraz lutować tą wioskę. Co jest? Jeszcze nigdy tak nie miałam. Alchemiku, kurczę. Chyba że to kościół? Kościół, nie wiem. Nie znam się na minecraftowych. Dobra. Bierę łóżko i tym razem już nie mogę zginąć. To jest już... Gdybym teraz... O kurczaki, jasna, ciasna, no nie, no i jeszcze nawet noc robi, Boże. Ej, jakie ładne rzeczy dodali, nie? W tych wersjach nowych. Oh my god, już przychodzi. Zombie. <laughs> Kolejny, dobra, cyk, cyk, cyk. Dobra, widzowie, przesypiamy noc. Nope. Tym razem nie. Tym razem nie. Nope. Nope. Dobra. Aha, zasadziłam im chyba. Zasadziłam im tu. Nie, nie zasadziłam. A. No tego. Widzowie, musimy iść po łóżko, żebyśmy przypadkiem potem byśmy zginęli. Niestety. O, dawaj mordo coś. Chyba cię tyłek boli. No nie. Nie ładnie. Dobra widzowie, to jest w tym momencie wyprawa. My robimy teraz wyprawę. Ja robię. No i podziwiamy widoki. Tutaj pięknie. So beautiful. My English is so perfect. Jakiś cave. Dobra widzowie, chyba myślicie o tym samym co ja. Albo ja myślę o tym samym co wy. Już nie wiem. O, dawaj łódkę! A, no i teraz to nie wyjdzie. Jest! Dobra, jest! Mamy tego. Mamy kamienny kilof i mamy wungiel! O kurcze! Gdybym ja tutaj spadła, to by była już kaplica w tym momencie, nie? No.
Oh my god. Jaskiń, ile tu jest węgla? Ja tutaj w ogóle tego węgla to ja uzbieram. Łopcie panie, łopcie. No spadaj zombie, głupi kurcze! A! Dobra widzowie. Chyba już teraz nie będziemy. Nie, dobra. Walić. Ten cave jest krótki. Krótki, krótki cave. No i kolejny, dobra, nie, ja stąd uciekam, ja nie chcę. Już ja nie chcę, bo ja umrę. Ja umrę. W tym momencie. No gdzie? A, tu jest. Dobra. Ej, podwodny portal! Lutujemy, lutujemy, lutujemy. Lutujemy, widzowie, lutujemy. Trzeba zlutować, ale mam żelazne kilo, więc się przyda. Mhm. Oh yeah. Oh yeah. O nie, ale tu jest tyle magmy, że moja łódka się może zniszczyć. Ale się nie zniszczy raczej. Raczej, raczej nie. Dobra. Cyk, pyk. O, jaki dobry lód, jakie dobre rzeczy ja mam tu. Dobra, muchomorka nie potrzebuję, pszenicy też już nie potrzebuję. Kamiennego kilofa też nie. O nie, o nie, o nie, o nie!
No, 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 no.
Tracę hapa, tracę hapa, ja nie chcę tracić hapa, bo nie.
Wait, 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 wait. Wait, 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 wait.
Nie. Okej, widzowie. Lecimy dalej. Lecimy dalej. Dobra, ej, widzowie, ile tego... Jakie wysokie drzewa ja tam widzę. Kurczę, choinki, choinki, święto już tuż, tuż. Nie no, żartuję. Jeszcze zostało 142 dni. Ja wiem, że ja jestem nienormalna, że ja czekam na święta w czasie, kiedy jest już sierpień już. No ale sorry, no, sorry. A jo, to nie tutaj przypadkiem zginęłam. Gdzieś? Tu, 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 tu. No kurczę, oddaj mi to. Dobra. Mhm. Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Mhm. Są, kurczę, Tatry i wiatry i wszystko, kurczę. A dobra, to ja mam jeszcze łóżko. Okej, okej. No, oddaj mi tą... No. Okej, lecimy, lecimy, lecimy. Kolejna, kolejna, kurczę. Co jest? Co robi anime drzewko? A nie, to nie jest anime drzewko. Anime drzewka są różowe. Ja nie lubię różowego. Jestem dziewczyną, ale nie lubię różowego. Macie coś do tego? Ja mam nadzieję, że nie. No. Mhm. Czarny!
Czekaj, co? Tu, du, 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 du. Tu. Oh my god. <laughs> O, dawaj. O, dobra. Cyk, pyk, cyk, cyk. Mhm. Z owcy wyszła druga owca. To mi się... Nie podoba mi się. Mhm. Tu, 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 tu. Dobra, widzowie, dzisiaj taki troszkę nudniejszy odcinek. Mam nadzieję, że nie będziecie się na mnie za to wkurzali, ale za to w następnych filmach będziemy, no tak jakby będziemy robić ciekawsze rzeczy. Na przykład domek, ale to chyba domek zrobiłem chyba z montażystą, bo mam nadzieję, że wam się spodobał tamten drugi filmik. Pomimo tego, że brzmiałam, jakbym była w mikrofalówce. To mam nadzieję, że wam się spodobał ten filmik. Mhm. Ci. Dobra. O, dawaj łódkę. Łódkę trzeba mieć. Dawaj. Moja łódka. Czekaj, co? Moja łódka, tak, tak. Jo, są te ruiny całe, czy coś takiego, czy to zwykły kamień. Kamyk. Dobrze, że z tego nie wyskakują silverfishe, bo bym naprawdę by się coś chyba złego stało, bo no, ja mam tylko marchewki, jeśli chodzi o pożywienie. Mhm. Więc no. Turururu. Ogólnie widzowie, jak będzie filmik czwarty z tej serii, to postaram się, żeby był to filmik z montażystą naszym. Mhm. Ale to spróbujemy też zrobić tak, żebym była w tym miejscu, gdzie zginęłam, niestety. Gdzie na przykład skończyliśmy z montażystą filmik. A teraz w tym momencie akurat to jest taki jakby troszkę bonusowy filmik, ten trzeci. Więc no, co ja gadam w ogóle? Dobra. Jo! Ty tam chyba jest większa ta wyspa troszkę. Nie? Czy to tylko, nie wiem, jedno drzewo? A co to za drzewo w ogóle jest? Normalne jakieś. Czemu ja pływam w ogóle? Przecież mam łódkę. No nie dam rady, no co to jest? Co to jest? O, jest kamienna wyspa, może coś Kurczę, czy tutaj muszą być zawsze Choinkowe biomy. No przepraszam bardzo. Ja wiem, że ja się w takim czymś zrespiłam, no ale mogliby być, kurczę, łaskawiejsi, kurczę, milsi. Uuu. Tu są Tatry 2.0! Tatry 2.0 mamy, widzowie. Mamy Tatry 2.0 i jestem zadowolona. Oh my god. Wow! Okej, widzowie, lecimy, lecimy, lecimy. Mamy Tatry 2.0, rozumiecie to, rozumiecie? Tatry 2.0. No oddaj mi tą łódkę! No Tatry 2.0 mamy. Więc lecimy zwiedzać Tatry 2.0, widzowie. Tatry 2.0, rozumiecie to, rozumiecie? O. Tu jest woda, mój śmiertelny wróg. A dlaczego śmiertelny wróg? Bo w nią nie trafiłam, jak skakałam w tamtym momencie, kiedy zginęłam. Niechybną śmiercią. No, Widzowie, jak już oglądacie ten filmik, to skomentujcie w komentarzach hashtag bubu. Kurczę. No. Zróbcie hashtag woda z Jakugodą. No. Hashtag woda z Jakugodą. To git, to będę wiedziała, że chcecie więcej takich filmów. Wiem, że to są bardzo głupie hasztagi, te, które wam wymyślam, ale no napiszcie w komentarzach, jeżeli chcecie. I dziękuję również wam ogólnie za te pozytywne komentarze. Na przykład, żebym tam się rozwijała i bla bla bla, nie? To ogólnie pozdrawiam tych wszystkich, co piszą te pozytywne komentarze. Oczywiście będę też serduszkować, odpowiadać, jak chcecie. Więc no, robi się noc, a ja tutaj pozwolę się pożegnać w tym momencie. Trzymajcie się, bo mnie zaraz zje pająk!